Pani Weronika Ławniczak, Instytut Zdrowia i Urody Holispace.
Dzień dobry.
Dzień dobry Pani. Na zdrowie? To jest woda z cytryną.
Zdecydowanie na zdrowie, przede wszystkim wodą, bo idzie ciepło, idzie lato i już w tej chwili mamy wysokie temperatury, więc pamiętajmy, że woda to jest nasz najważniejszy eliksir życia. Sami składamy się z ponad siedemdziesięciu procent wody i bardzo szybko ucieka nam z organizmu, kiedy jest ciepło. Wypacamy zwyczajnie rzecz biorąc. Więc każdego dnia przynajmniej osiem do dziesięciu szklanek wody.
osiem dziesięć szklanek wody codziennie każdy powinien wypić?
Tak? W ciepłych dniach, tak. Każdy powinien wypić. Ja nie mówię tutaj o małych dzieciach, prawda? Ale jeżeli zamienimy sobie na przykład taką szklankę wody na napój w postaci, nie wiem, herbaty ziołowej, tak? To jest to jeszcze lepsze, bo mamy tam fajne sole mineralne z, z ziół płynące. Natomiast na pewno nie możemy zamieniać tego czy na kofeinę, kawę, czy na herbatę czarną, ponieważ o, w ogóle tego nawet nie wspominam, bo zwyczajnie to są zabieracze wody z naszych jelit i jeszcze więcej potrzebujemy picia.
Czy na Coca-Colę tym bardziej?
Ja też chciałabym podkreślić, że taką y, dosyć znaną, powszechną praktyką jest dodawanie lodu y, do, do wody. No, ja uważam, że jednak nie jest to dla nas najlepsze. My potrzebujemy ciepłych napojów o temperaturze zbliżonej do temperatury naszego ciała.
Czyli nie napoje z lodówki?
Raczej nie, chyba że przechowujemy ze względów sanitarnych napój, wodę i potrzebujemy, żeby był właśnie odpowiedniej jakości, to wówczas tak.
Jak pijemy wodę? Czy wypijamy naraz całą szklankę, czy po trochu i odstawiamy i, i znowu sięgamy po szklankę z wodą?
Przede wszystkim od samego rana. Proszę Państwa, pierwszą rzeczą, którą wypijamy w ciągu dnia od samego rana, to nie jest kawa czy herbata, tylko właśnie przynajmniej dwie szklanki wody. I pijemy ją małymi łyczkami. Tak idealnie rzecz biorąc, to byłoby pić mniej więcej przez pięć minut szklankę wody za godzinę. I wówczas nawadniane są nasze komórki. Nie tylko filtrowane są jelita czy nerki, ale przede wszystkim nawadniane są wszystkie nasze komórki, bo składamy się z wielu miliardów komórek i one przede wszystkim wołają wody.
No dobrze, ale jeżeli pijemy tak powolutku, to wtedy jest rzeczywiście ten, czujemy się lepiej?
No zdecydowanie lepiej napić się powoli wody, niż wypić, tak jak po, tak jak powiedziałam, lepiej wnika w komórkę woda, w którym po prostu pijemy powolutku, tak?
Nieobciążony jest tak żołądek, prawda, też jak wypijemy naraz dużo wody.
Bo wypita naraz tam, nie wiem, szklanka, dwie wody, przefiltruje nasze nerki, to też jest nam potrzebne, tak? Ale przede wszystkim pijmy powoli, małymi łyczkami. Bardzo dobrze działa wychładzająco sok pomarańczowy i herbata zielona, ale tutaj chciałabym też zaznaczyć, że osoby na przykład chore na tarczycę powinny wystrzegać się herbaty zielonej w dużych ilościach. Lepiej sobie tak do dwóch filiżanek dziennie i wtedy już jest ok.
Gazowana woda czy nie gazowana?
To jest też dobre pytanie. Proszę Państwa, gazowana woda wcale nie jest zła. Na ogół się mówi, że lepiej nie gazowaną. Z cytryną, z miętą, z melisą, nawet z bazylią. Świetna sprawa, to są bardzo dobre toniki. Natomiast gazowana woda ma taką zdolność przenoszenia pierwiastków śladowych i mikroelementów, które są zawarte w tej wodzie. Czyli na przykład jeżeli mamy wodę mineralną i gazowaną, no to wapń, magnez i potas lepiej są do nas, w nasz organizm wbudowane po prostu.
Lepiej i szybciej chyba, prawda? Też jest przenoszone są te pierwiastki.
Zdecydowanie. Tak, tak, tak. Zdecydowanie tak. Także woda absolutnie cały rok, a zwłaszcza w dni, kiedy jest bardzo ciepło, nawadniajmy też nasze zwierzęta i nasze dzieci.
A ile dziecko powinno wypić wody dziennie?
To się przelicza mniej więcej na kilogram ciała, przede wszystkim no dorośli około dwa i pół litra, małe dziecko około litr, litr dwadzieścia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.